Witam Was wszystkich w ostatniej relacji z obozu narciarsko-snowboardowego w Białce Tatrzańskiej. Spotykamy się po raz ostatni. Dziś ostatni dzień naszego zjeżdżania po stokach Białki Tatrzańskiej. W dniu dzisiejszym byliśmy na stoku Kotelnica Białczańska, a wczoraj po zajęciach narciarskich mieliśmy niespodziankę dla młodzieży, a był, był to wspaniały kulig nad brzegami rzeki Białki. Odnośnie kiełbasek, to pokojowi numer cztery chciałem powiedzieć, że się jeszcze chłopcy musicie dużo uczyć. W dniu dzisiejszym jeszcze będziemy mieli oficjalne zakończenie, rozdanie medali za zawody w kategorii narciarstwo i w kategorii snowboard. Chciałem tylko powiedzieć, że rywalizacja była bardzo, bardzo, bardzo zacięta, a wygrali, jak to zazwyczaj w sporcie, faworyci. Potem będziemy sprzątać pokoje i jutro rano wyjazd do Grudziądza. Następnej relacji już nie będzie.
Pa, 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 pa. Ciągną, ciągną sanie, góralskie koniki. Ej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki. Ej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki. Coraz który krzyknie, nie wiadomo na co. Ej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Ej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Spod kopyt lecą skry, hej, lecą skry. Zmarznięta ziemia drży, hej, ziemia drży.
Do usłyszenia i do zobaczenia podczas następnych relacji w przyszłym roku. Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich, którzy śledzili naszą przygodę z nartami i snowboardem w Białce Tatrzańskiej. Do zobaczenia w Grudziądzu. Pa!